Tutaj ręce, tak? Czyli pan jest od dołu podpięty.
Dobra, róbcie to szybko, róbcie to szybko, bo muszę spać, co nie?
Dobra, żałuje pan czy nie?
Matthew, możesz go przykuć kurde do ziemi?
Czego mam żałować? Nie obraziłem go.
Popełnionych czynów.
Niech se usiądzie.
Nie obraziłem go.
Okej. Chodź, chodź.
O, negocjacje? Lubię.
Ja.
Przykuwam cię do ziemi. Do łóżka dolnego.
Opowiadaj, no.
Znowu mnie przy... O bo... To jest żenujące, no. To jest żenujące. To co oni robią?
Halo, jesteś na tym T D C?
Jestem, ale stary, tu się jakaś żenująca sytuacja bierze.
A,
Przestają
Tknąłeś mi, Jezus
panie
na ulicę.
Maria.
Proszę pana, ja, ja w taki sposób zarabiam.
Schodzimy z wyroku czy z pieniędzy?
Dobra.
Panie, a, a pan, a pan,
Co?
Przyczepiam pana do łóżka.
a pan uznaje, że ja go zwyzywałem, czy nie?
Spróbuj tylko.
Trochę.
Aha, dla ciebie, dla ciebie słowo wypi- ale jest wyzywaniem, okej, rozumiem.
Nie, tam inne słowa poleciały, ale wiesz, jakby...
Jakie? Jakie?
O Boże, serio mam oglądać nagranie i ci zacytować w rametce?
I ja wiem, ja wiem, że l- tam nie było ani jednego z wyzwań. Ja jestem pewien.
Na pewno.
Na pewno.
Dobra, sprawdzę, proszę pana. Chodź, chodź, Matthew.
Nie, kurwa, ja pierdolę.
Chodź, chodź, chodź.
Bo on kłamie.
Kurwa mać.
On kłamie.
Chodź.
Ja.
Stary, nikogo nie wyzywam.
Proszę pana, jeżeli będzie, że pan
Stwierdzam fakty.
Chodź, ormetowy.
kłamie, to razy dwa to idzie.
Z kogo z wyzywaniem? To jest słowo, żeby odszedł.
No raczej nie, to jest uraza niestety.
Tak, tak brzmi definicja. Nie, bo mi przeszkadzał, jak z kimś rozmawiałem.
Ale tak, tylko że to jest obraza funkcjonariusza podczas pracy, no niestety.
Jezus.
A, czyli jak on jest cywilem i on by mógł sobie wyzywać i wy byście go...
Nie, to posłuchaj mnie teraz tak, ty jesteś...
To wtedy, wy, to wtedy się idziesz na skargę i wtedy wy, wy tam mu robicie.
W... Nie, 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 nie.
Wewnętrznie.
Niech pan posłucha mnie teraz tak. Pan jest w, w pracy jako F I B, ja jestem zwykłym obywatelem. Ja sobie gadam, nie wiem, z kolegą, pan podchodzi i coś pan ode mnie chce. Ja panu mówię spierdalaj, bo mi przeszkadzasz. To nie jest obraza?
Dla mnie nie.
Nie, to jest obraza funkcjonariusza podczas pełnienia służby.
No nie, normalne, czemu obraza?
Jest na to kodeks, niestety.
Dla mnie, dla mnie nie.
Jeżeli będzie to w kamerze, uwierz panu, że będzie raz dwa wszystko.
Dla mnie nie, bo jeżeli ktoś się wtrąca, no to swoja wina, no.
Ja panu to gwarantuję. Mają, nie, mają prawo. Jeżeli jest kod czerwony i ty masz chustę, pan ma, przepraszam, nie ty, tylko pan.
No to mógł mi ją ściągnąć i sprawdzić, czy mam coś przy sobie i mnie puścić, Boże Chryste.
Nie, nie może. Bo przyszedł kulturalnie i powiedział, że miał powiedzieć panu kulturalnie, żeby pan ściągnął, a pan mówi spierdalaj, no to kurwa, no co tutaj jest do zrozumienia?
Tak nie powiedziałem.
Będzie dwadzieścia i sto trzydzieści.
Powiedziałem wypierdalaj, ale oni...
A dlaczego?
Ja tu nikogo nie bronię, żeby później nie było, nie? Ale to jest, mi się wydaje, że to jest podobna sytuacja jakby, jak mówię do szeryfa Szyszka. Tak często pytam szeryfów na napadach, nie?
No.
Czy jeżeli na niego się powie szyszka, czy się obrazi? Często mówią, że nie, nie? Więc i często też była sytuacja, że...
Jas.
No kurde, nie
Ej, tak
A wiesz
wiem.
szczerze, można poprosić o zmianę adwokata, czy nie?
dlaczego zostało, że szeryfi to szyszki?
No, bo ten, yy, bo styżki jedzą po
A można...
No.
służbie.
<laughs>
A można prosić o zmianę adwokata?
Znaczy tak zrozumiałem, ktoś mi tak powiedział, ale czy to prawda?
Tak.
Czyli coś takiego jest, o zmianę adwokata. Ja
No nie, no nie wiadomo co robią.
Co wtedy zrobisz?
zgłoszę. Ja to zgłoszę, stary.
Gdzie?
Do odpowiednich służb dla małoletnich, stary. Za demoralizację, uwierz.
O
Ty
To dawaj.
kurde.
co drugie słowo przeklinasz. Co drugie słowo to jest wstyd.
Serio?
O nie. O nie. Dobra, ja się poddaję.
Ej, dobra, to ja jestem inny, nie?
Ja się poddaję.
Ja nie słyszę w ogóle.
Ja się poddaję.
Dobra, co z tym adwokatem? Bo...
No oglądają tam.
Oni, tak szczerze, oni szukają kija do dupy.
Medicam.
Sorry, że to powiem, po prostu...
Robił? Jakbym się zapytać?
Przedłużaj, śmieciu, jest piętnaście ka.
Zamiast po prostu zdjąć mi tą maskę, sprawdzić, czy nie jestem karany.
Obraza, fun- obraza funkcjonariusza plus chodzenie w masce na czerwonym kodzie.
I stary, przecież ty masz chyba dziesięć, dziesięć miesięcy.
No to zrobi.
To jest tak krótko.
Ale
Raczej będzie
Nie no, co ty
dostanę
A jeszcze,
dwadzieścia,
odjebałeś, że ja nie
opłat.
jeżeli będzie
a je,
mogę, nie?
jako...
no dwadzieścia, nie? Ale na przykład jeżeli faktycznie będzie tego i ten, no to jeżeli jeszcze negocj, jeszcze adwo, jeszcze jeżeli adwokat
Za coś z jakąś głupotą, to ma.
Odjebałeś tyle, kurwa, że ja nie mogę, nie?
tam normalnie przestępca roku. <laughs>
No mówię, że w, dla mnie to wy trochę, znaczy ten pan tutaj jest miły, on jest fajny w tym plecaczku i ten w białym, ale no, a ten w czarnym to powinien się zastanowić, jak się wyraża, bo uważam, że jako na funkcjonariusza to co
Aha.
Ty.
drugie słowo na przekleństwo, no to tak trochę nie pasuje.
Ej, wiecie co ja odwaliłem na samym początku, jak...
O, to się wczyta.
Przepraszam, że panu się wtrąciłem.
No.
Odwaliłem na samym początku, jak tutaj przyleciałem na wyspę. Wyszedłem z I
Co?
No, dawaj.
M S-u, bo mnie ktoś potrącił i mi się tam, wiesz, umarło trochę.
Weź mu paragraf podaj.
No nieprzytomny byłem.
Sód jest
Wstałem, no i wychodzę z I M S-u ze szpitala.
Ja może jakiś
Leży kamizelka, założyłem, a akurat był kod czerwony, nie?
gdzieś.
I nieposiadanie nielegalnej <laughs> kamizelki.
O Jezu, to jest niefart, nie? To nie
No, przyszedł
Ej,
jest, to nie pech, to
mężczyzna.
no i gdzie on jest?
jest niefart.
No nie, fart, nie.
Dobra, proszę pana. Y, Zwyzywał pan go i
Jest otwarte? Czekaj, czekaj.
No ale
informuję pana, że
Jak?
też miałem dziesięć
chciałem pana
Czekaj.
miesięcy, nie?
wypuścić.
Jak? Ja go
Hmm?
Y,
zwyzywałem.
Wchodźcie, wchodźcie, otwarte,
Wypierdalaj pan na niego powiedział.
Chodź, chodź.
śmiało, nie ogryzę, nie gryzę, spokojnie.
Dla mnie to nie jest wyzywanie.
To jest zniewaga kogoś. Mógł się poczuć jak
Zniewaga, ale nie
Nie gryzę, śmiało,
śmieć.
zwyzywanie.
wchodźcie.
Dziękuję bardzo. To pan idzie na skargę.
No i jak?
Z panem już nie będę gadać.
Jak było?
Chodź, Matthew.
Było... Wszystko jest dobrze. Zostawię artykuły i go wysyłaj.
Znowu poszli?
Czyli
I co?
Jakie paragrafy są w końcu?
co? Po prostu ten, jak to się mówi? No, powiedział brzydko jest słowo, tak?
Tak, tak, jest wszystko dobrze.
A zniewaga, a wyzywanie to jest różnica.
Chodź, Matthew.
Nie znacie definicji.
Otwarte, dobra.
Ta?
To jest przykre, że
To wulgarny i agresywny.
Raczej zniewaga,
tacy ludzie...
A wobec
Może...
zniewaga tutaj jest...
proszę pana, pytanie mam, a to wobec komu było?
Ej, nie powiem, ale ten młody, który tutaj był,
Wobec naszemu
A, myślałem, że to...
to dwa razy przeklął przy
agentowi,
Tak.
mnie i jakoś nikt nie poczuł się znieważony.
czy wobec tego? Nasz agent tak powiedział do
Ale raczej
Faworyzacja.
zatrzymany do agenta.
zniewaga jest wtedy, zniewaga policjanta
A, no dobra.
Matthew, chodź tu!
jest wtedy, kiedy on wykonuje daną czynność.
Nie wykonywał
Jeżeli oni sobie rozmawiają na
Dokładnie tak.
żadnej czynności, mógł powiedzieć, że jest jakiś czerwony kot.
luzie,
Ja o tym pojęcia nie miałem. Boże Chryste, byłem na parkingu, czekałem na auto.
Weź mnie wprowadź, o co chodzi na streamie,
tak, no ale on, pan,
Chodź,
bo mnie nie
pan
Matthew,
było, nie patrzyłem.
policjant chciał kulturalnie
chodź tu.
Co ty chcesz
powiedzieć, żeby pan
No
ode mnie, człowiek?
maseczkę ściągnął, bo oni są mili i przeważnie tak robią.
kurwa, no nie wierzę, tak?
Stary, jak ja nawet go nie rozumiałem, jak on prawa przedstawiał.
A jak mu...
Co ty do mnie, człowieku, mówisz?
A, dobra.
Jak on się sepleni co drugie słowo.
Dobra, z wyroku czy z pieniędzy?
No tak, no ale to tak spierdalaj od razu, no to nieładnie.
Z wyroku czy z pieniędzy?
Z wyroku mi skracaj.
Powiedzieć, niech pan powtórzy, bo, bo ten, bo plącze się panu język i tyle, no.
Dobra. Chodź.
No to jak mu to tłumaczyłem, to kurczę, zaczął mieć jakiś problem, no.
Poczekaj chwilę, poczekaj chwilę.
No proszę pana, wie pan, bo jest to, można powiedzieć...
Ty nie, bo zaraz przekniesz znowu.
Mogliśmy nie przerywać.
Abyś mógł przeprosić, że taki młody, a tyle przeklina?
No, chodź, chodź.
Boże, Matthew, weź szybko, bo już mnie łeb boli od tego pierdolenia.
A do mnie nie masz problemu, S?
A jakbyś zobaczył, tutaj poważni ludzie ani razu nie przeknęli, a ty tutaj najwięcej przeknąłeś.
Tak.
Nie zgadzam.
Więc trochę szacunku do innych.
No. No spoko, ale ty nie masz szacunku do naszego agenta.
Zamknięte?
No i co?
Nie rozumiem, czemu zamykamy tą celę. Przecież on nie ucieknie nawet. On jest spokojny.
No tak, ale musimy, musimy tam leje.
No co? No niby ta, ale...
No bo oni mnie tu traktują jak zwierzę, zwierzęcie, szczerze. O, pie, o pierwszej pięćdziesiąt dwa traktujecie ludzi jak zwierzęta. Taka jest prawda.
O kurde, przypomniało mi się, jak to się odwalało pierwszej na ten, na I M S-ie.
Wie pan?
Ja powinienem...
Uff, chłopie.
Co?
Powinniście otworzyć zoologiczny tutaj.
Dwudziestu chłopa, dwudziestu chłopa na ziemi się turlało, albo nie, turlało, ściągało się z, przez pół I M S-a chyba wczoraj, czy tam parę dni temu.
Nie słychać mnie? Czy co? A ja go znam jeszcze, pomógł mi. Widzowie, nie słychać mnie, czy coś? Widzowie przedłuż...
Słychać, bo oglądam, co się dzieje u ciebie, a jesteś się w więzieniu na godzinę.
Mm. Ty rób te zadania, stary.
Ja pierdolę, ale jebana.
Aha.
Kurde, ostatnio byłem...
Go, go do Fips, Kibidi, wszystko w porządku.
Ej, ale ja, ja tym...
Dobra, już nie musicie gadać.
O.
Yy, Alf, panie Alf.
No.
Ej, dobra, to y,
E,
Zamknięte?
Matthew, Matthew,
Weź od...
Serio?
O,
weźcie te.
Czekaj, czekaj, co się... O.
Dobra, panie Alf, żyje pan?
No i zamykaj się tego.
Halo.
Poczekaj, Matthew, chodź,
No.
co jest?
chodź, chodźcie tutaj do celi.
Może pan kiedyś do frakcji pójdzie, może nie, ale zrobiłem tak, zero miesięcy, żeby pan nie miał w rejestrze i pięćdziesiąt, ko- no sześćdziesiąt koła opaski. Pasuje?
Czemu on celuje do spana do tej... <laughs> Co to się w ogóle...
Nie, on ma żółte papiery, wie pan. On się dostał po prostu, że żeby dofinansowanie od gowu było.
Ja słyszałem, ja słyszałem.
Ej, ogólnie, ogólnie może nie sześćdziesiąt, bo on już i tak tutaj jest dobre piętnaście minut, no to niech będzie te pięćdziesiąt, no, połowa.
Ale wiesz, zero miesięcy, on nie ma żadnego tego.
Dobra,
No tak, no ale on już
Yy, no.
ale ja jestem bezrobotny, człowieku.
tutaj odbębnił.
Ja dopiero...
No
Ale ja mówiłem.
A to może...
chcia... To było mówić, że z kasy.
Ja chciałem sześćdziesiąt dziewięć tysięcy, no ale nie zgodził się pan.
Tak, z sześćdziesięciu pięciu do sześćdziesięciu dziewięciu. Faktycznie.
Ja bym to wziął, ja bym to wziął.
A nie można
Dajcie mu
Dobra.
sześćdziesiąt tysięcy.
pięćdziesiąt, dajcie mu...
Ej, a może zróbmy... Uf, uf. Bo
Ej,
Dobra, proszę.
szczerze?
dajcie mu pięćdziesiąt, dajcie mu pięćdziesiąt i zero.
Felipe, ale tu już negocjacje zakończone, tak jakby wiesz.
A, dobra.
Jakby on to wcześniej powiedział,
Zero, koniec.
Szczerze?
to spoko.
No.
Nul.
Mhm.
Może zero opaski? No nie no, bo ich jest tylko tej opaski
To jest zero opaski, tylko opaskę
Nie, we,
wypisywałeś.
będzie i wychodzi dzisiaj.
ej, weźcie go.
Nie no nie.
Weź, weźmy go w ogóle, wypuśćmy, zapomnijmy, nie?
Nie.
Najlepiej.
No kurde, no to masakra jest.
Dobra, wy- wypisujcie tę opaskę i wypuszczacie go.